Rada Pokoju to drugi temat dzisiejszego posiedzenia. Polska otrzymała zaproszenie do Rady Pokoju, nowej inicjatywy międzynarodowej prezydenta Stanów Zjednoczonych Donalda Trumpa, której celem ma być współpraca państw na rzecz stabilizacji, zapobiegania konfliktom, w pierwszej kolejności konfliktowi w strefie Gazy. To propozycja, która może mieć realne konsekwencje strategiczne. Wszyscy zdajemy sobie sprawę. Może mieć realne konsekwencje strategiczne, polityczne, wojskowe, sojusznicze, a także ekonomiczne i gospodarcze. Jako prezydent Rzeczpospolitej stojący na straży bezpieczeństwa państwa i reprezentujący Polskę w relacjach międzynarodowych, uważam za swój obowiązek, aby ten temat został rzetelnie i poważnie przeanalizowany. Tym bardziej, że sprawa ta nie jest tematem zamkniętym, jak wiemy, i rodzi kolejne wydarzenia, o których Ministerstwo Spraw Zagranicznych i pan premier mają wiedzę. Na 19 lutego jest zaproszenie dla Polski. Ja takie zaproszenie otrzymałem do Waszyngtonu na spotkanie inauguracyjne Rady Pokoju. To potwierdza, że sprawa jest cały czas otwarta, jest pilna i dlatego również znalazła się w agendzie naszego dzisiejszego spotkania. Tu problemem w moim uznaniu, panie premierze, panowie ministrowie, nie jest dziś, że rząd ma wątpliwości, bo przecież po to się spotykamy, żeby wyjaśniać wątpliwości. Ja mam wątpliwości w sprawie SAFE i zadaję pytania. Rząd ma być może wątpliwości w kwestii Rady Pokoju. To jest rzecz zupełnie naturalna. Natomiast problemem jest to, że rząd nie przedstawił mi jako prezydentowi Polski, mimo moich rozmów z premierem formalnych, nieformalnych, dyskutowaliśmy, gdy byłem w Davos, ale rząd formalnie nie przedstawił prezydentowi Polski żadnego konkretnego stanowiska. Ja mam świadomość, że każda ostateczna decyzja o przystąpieniu Polski do struktur czy organizacji międzynarodowych to decyzja prezydenta Polski na samym końcu, po całym procesie, ale jednak wymaga ona inicjatywy ze strony rządu. To testowaliśmy już z panem premierem wokół traktatu z Nancy, który ja musiałem ostatecznie podpisać. Miałem do niego swoje uwagi, ale nasze relacje polsko-francuskie są dobre dla Polski, sojusznicze, strategiczne i myślę, że będziemy jeszcze w takich sytuacjach w najbliższym czasie. Trwa negocjacja z Wielką Brytanią, więc tutaj po prostu apeluję do rządu, żeby jakiekolwiek stanowisko w kwestii Rady Pokoju formalne, uruchamiając pewien proces, żeby rząd taką decyzję podjął. Dzisiaj nie ma, drodzy Państwo, nie ma rekomendacji, nie ma rzeczowej analizy, nie ma opinii, ani opinii pozytywnej, ani opinii negatywnej. W moim uznaniu to jest głęboko niepoważne, jeśli patrzymy na Stany Zjednoczone i na zaproszenia prezydenta Stanów Zjednoczonych jako na rzecz, którą należy z całą pewnością traktować poważnie. Jest natomiast jaskrawa dezinformacja i o tym też chciałem Państwu powiedzieć. Jakoby Polska musiała wpłacić 1 miliard dolarów amerykańskich, aby do Rady Pokoju przystąpić. Szanowni Państwo, ktoś, kto zapoznał się z kartą Rady Pokoju, wie, że jest to nieprawda.
Jest w tej karcie zapisane wyraźnie, że państwo przystępuje do Rady na zaproszenie przewodniczącego, czyli Stanów Zjednoczonych, na okres 3 lat. Po tym czasie przewodniczący decyduje o ewentualnym przedłużeniu uczestnictwa. Kadencyjność ta nie ma zastosowania jedynie do państw, które w pierwszym roku swojego członkostwa wpłacą 1 miliard dolarów. Innymi słowy, wpłata ta ma charakter dobrowolny, a mimo to została użyta w opinii publicznej do podważania samego sensu istnienia Rady, a co najmniej obecności w niej Polski. To świadome wprowadzanie opinii publicznej w błąd. To chciałbym, żeby wszyscy, którzy nas oglądają, wiedzieli, że nikt nie oczekuje wpłaty w momencie przystąpienia do Rady Pokoju. To jest albo brak wiedzy, albo świadoma dezinformacja w opinii publicznej. Dzisiejsze posiedzenie Rady Bezpieczeństwa Narodowego w tym punkcie ma jeden cel: uzyskanie jasnej odpowiedzi, czy Rzeczpospolita Polska widzi w tej inicjatywie szansę, ryzyko, czy widzi jedno i drugie. Bezpieczeństwo państwa nie znosi próżni decyzyjnej, w której kluczowe sprawy międzynarodowe pozostają bez oceny. Na naszych oczach kształtuje się, drodzy państwo, nowy ład światowego bezpieczeństwa. Dotychczasowe mechanizmy są redefiniowane na naszych oczach, jesteśmy tego świadkami, jesteśmy tego uczestnikami, a nowe formaty współpracy powstają szybciej niż kiedykolwiek wcześniej. I w tej sytuacji pytanie jest zasadnicze. Czy Polska chce być obecna tam, gdzie zapadają kluczowe decyzje, czy chce jedynie obserwować je z boku, poza stołem decyzyjnym? To jest pytanie do nas wszystkich dzisiaj, drodzy Państwo, które musimy przedyskutować. Udział w takich inicjatywach nie może być lekkomyślnie oceniany przez pryzmat osobistych sympatii lub antypatii do poszczególnych przywódców, ani przez bieżące kalkulacje polityczne. Racja stanu nie kieruje się po prostu emocjami. Powinniśmy zdawać sobie z tego sprawę. Racja stanu kieruje się interesem bezpieczeństwa państwa. Dobrze wiemy, że nie ma sojuszy na zawsze i nie ma też wsparcia za nic. To jest naturalna praktyka dyplomatyczna. Historia nauczyła nas, drodzy Państwo, że trzeba być twardym, pragmatycznym w relacjach zewnętrznych i emocje polityczne w polityce zagranicznej to jest zawsze zły doradca. Więc liczę, że uzyskam jasną deklarację, jakie jest stanowisko polskiego rządu w kwestii przystąpienia Polski do Rady Pokoju, żebym mógł przystąpić albo nie przystąpić do procesu, który konstytucyjnie wypełnia prezydent Rzeczpospolitej Polskiej. Chcę coś, drodzy Państwo, powiedzieć też w obliczu i kamer, i wszystkich Państwa od siebie, jakie jest moje stanowisko w tej kwestii. W kampanii wyborczej zapytano mnie, czy usiądę do stołu z Władimirem Putinem. Odpowiedziałem, że usiądę z każdym, do stołu, jeśli tego będzie wymagał interes Rzeczpospolitej Polskiej. Osobiście jestem ścigany przez Władimira Putina i przez Federację Rosyjską, więc nie spieszy mi się do tego, żeby siedzieć i ze zbrodniarzem Putinem, i z reżimem, z przedstawicielem reżimu Łukaszenki. Natomiast jeśli będzie tego wymagał interes państwa polskiego, to jako prezydent Polski jestem do tego gotowy. Z całą pewnością część z państwa dzisiaj nie chciałaby spędzać czasu także ze mną, a ja niekoniecznie chciałbym spędzać, spoglądam na pana marszałka, który kiwa głową, więc tak, wolałbym spędzać czas w innym towarzystwie i z tego co rozumiem pan marszałek także. Natomiast interes bezpieczeństwa państwa polskiego wymaga tego, abyśmy razem siedzieli. I w tym kontekście, drodzy państwo, chciałbym i w tej emocji, żebyście zajęli się także kwestią polskiego przystąpienia bądź nieprzystąpienia do Rady Pokoju. Przypomnę też, że w Organizacji Narodów Zjednoczonych w jej ciele decyzyjnym siedzi także Rosja. Czy to oznacza, że mamy wyjść z Organizacji Narodów Zjednoczonych? Nie tak dawno w tym gremium ambasador Rosji, przedstawiciel Putina, siedział przy jednym stole z naszym wiceministrem, wprawdzie nie z panem ministrem, spraw zagranicznych. Taka sama sytuacja jest z grupą G20, na szczyt której jako pierwszy polski prezydent zostałem zaproszony. Nie słyszałem ani oczywiście entuzjazmu związanego z tym, że prezydent Stanów Zjednoczonych zaprosił prezydenta Polski do grupy G20, ale nie słyszałem też krytyki, za co dziękuję. Krytyki w takim kontekście, że w G20 w grudniu najprawdopodobniej spotkamy się także i przedstawiciele ministra Domańskiego, i sam minister Domański, i ja jako prezydent Polski z przedstawicielami Federacji Rosyjskiej. Więc jeśli mogę prosić, drodzy państwo, to nie dezinformujmy opinii publicznej, tylko dbajmy o interes i bezpieczeństwo państwa polskiego przy podejmowaniu naszych decyzji. A więc apeluję dziś do rządu o przedstawienie Radzie Bezpieczeństwa Narodowego konkretnej, merytorycznej rekomendacji, niezależnie od tego, jaka ona będzie. Państwo polskie potrzebuje w tej sprawie odpowiedzialnej decyzji, a nie bardzo wygodnej ciszy.